Dzień dobry, polscy siatkarze idą po swoje. O wygranym meczu z Tunezją powiemy za chwilę, ale zaczniemy od tematu wzmacniania polskich sił zbrojnych. Zapraszam na Teleexpress w poniedziałek, piątego września. To inwestycja w bezpieczeństwo naszej ojczyzny, ocenił wicepremier minister obrony narodowej Mariusz Błaszczak po podpisaniu umowy na dostawę czterdziestu ośmiu armatohaubic Krab dla Wojska Polskiego. Zamówienie sprawdzonego w boju sprzętu rodzimej produkcji stanowi ważny element wzmacniania polskich sił zbrojnych. Na całej linii frontu siły zbrojne Ukrainy prowadzą udane operacje ofensywne i obronne, tak informuje ukraiński resort obrony. Rosjanie stosują terror na okupowanych terytoriach w Lisiczańsku. Po chleb cywile zmuszeni są stać w kolejce przez kilka dni. W Kanadzie trwa policyjna obława za dwoma nożownikami, którzy zabili dziesięć osób, a piętnaście ranili. Wydano też ostrzeżenie o zachowanie szczególnej ostrożności. Policjanci z Podlaskiego Archiwum X rozwiązali kolejną zagadkę. Funkcjonariusze zatrzymali podejrzanego o zabójstwo sprzed trzydziestu lat. Chodzi o morderstwo czterdziestoletniego wówczas mężczyzny, który został znaleziony z raną ciętą na ulicy Żelaznej w Białymstoku. Jako jedyny kraj Ameryki Południowej wysłał swoje oddziały na front drugiej wojny światowej. Walczyli w kampanii włoskiej i odnieśli sukcesy. Do Muzeum Wojska Polskiego w Warszawie trafiły pamiątki po żołnierzach brazylijskiego Korpusu Ekspedycyjnego. A u nas za chwilę garść bieżących informacji sportowych, ale nie tylko. Pojawią się nasi siatkarze, piłkarze, koszykarze, ale jeszcze przed nimi wystąpi Roksana Węgiel, wcześniej jednak skrót tematu. Rada Mediów Narodowych odwołała Jacka Kurskiego ze stanowiska prezesa Telewizji Polskiej. Zastąpi go Mateusz Matyszkowicz, członek zarządu T V P od dwa tysiące dziewiętnastego roku. Walka o sławę i uznanie jest wyjątkowo trudna, szczególnie jeśli za przeciwnika ma się samego Williama Shakespeare'a. Na własnej skórze przekonują się o tym dwaj bracia, bohaterowie musicalu Something Rotten, czyli Coś się psuje, Teatru Muzycznego w Gdyni. Był niezagospodarowany teren, teren, więc jest park. Mieszkańcy Opola posadzili drzewa i utworzyli zielone płuca w centrum betonozy. Tymczasowa przeprowadzka z Katowic do Gliwic nie zaszkodziła naszym siatkarzom. Bez problemu wyeliminowali Tunezję i awansowali do ćwierćfinału Mistrzostw Świata. O awans do najlepszej czwórki broniący tytułu biało-czerwoni powalczą z Amerykanami. Pora na muzykę. Wieczorem w Warszawie wystąpi duet Sofi Tukker. Oni są przedstawicielem amerykańskiej sceny elektronicznej. Będą największe przeboje z Best Friend i Summer in New York na czele. A teraz Marek Sierocki i jego gość. Cześć, Marku.
Cześć.
W okolicach Góry Kalwarii twierdzą, że nie tylko piosenka jest dobra na wszystko, ale na przykład na długowieczność. Najlepsza jest zupa dyniowa z zacierkami i co ważne, nie z byle jakich dyni.
Na koniec ogłoszenie z Rybnika. Proszę bardzo. Dnia pierwszego września rano zgubiłem szare spodnie od garnituru. Znalazcę proszę o zwrot. No, nie zapytamy, w jakich okolicznościach spodnie zgubiono, ale życzymy, aby się znalazły przed nadejściem jesiennego chłodu. Za chwilę Teleexpress Ekstra, a na jutro zapraszam w imieniu Rafała Patyry. Do widzenia. Dzień dobry, jesteśmy gotowi, by przekazać Państwu kolejne informacje w Teleexpressie Ekstra. Zaczniemy od tych z dziedziny nauki. Nowoczesny obiekt, w którym będą prowadzone badania nad chorobami serca, mózgu czy nowotworami. Na kampusie Uniwersytetu Medycznego w Łodzi otwarto Centrum Badań Molekularnych Chorób Cywilizacyjnych. Dzieci z Ukrainy muszą przystosować się do życia w Polsce, a to często dla nich wyzwanie. Dlatego z pomocą ruszają zajęcia w ramach projektu Wielojęzyczny Przedszkolak. W czternastym wieku wojska polskie dowodzone przez Władysława Łokietka stoczyły wielką bitwę z zakonem krzyżackim. To starcie do dziś skrywa tajemnicę, bo nie jest znane dokładne miejsce walki. Poszukiwacze z całej Polski kolejny raz pojawili się na polach pod Płowcami i tę zagadkę próbują rozwikłać. We Wrocławiu szykuje się wyjątkowa propozycja kulturalna. Na deskach Teatru Comeback w Nowej Sztuce zagrają wspólnie aktorzy z niepełnosprawnością intelektualną i ci zawodowi. Izdebno i Halin w Wielkopolsce to jedne z lepszych miejsc do oglądania gwiazd nocą. Tamtejsze ciemne, niezanieczyszczone sztucznym światłem niebo ściąga amatorów obserwacji astronomicznych z całego kraju. Gdzie najwygodniej gra się w krykieta? Wiadomo, na boisku, ale gdy boiska brak, graczom przydaje się parking na przykład. I tak jest w Kanadzie, gdzie zajrzymy, ale wcześniej skrót innych tematów. Śliwka była odmieniana przez wszystkie przypadki w Strzelcach Dolnych pod Bydgoszczą. Nieprzypadkowo, a z okazji jej corocznego święta. Słodka, soczysta skusiła kilkadziesiąt tysięcy osób z całej Polski. Folwark w miejscowości Solna na Dolnym Śląsku zaprasza, by zobaczyć, na czym polega praca rolnika. A jaka pogoda będzie jutro? Proszę bardzo. To już nie ponura wizja przyszłości, ale teraźniejszość. Coraz więcej Europejczyków ma problem z dostępem do wody w kranach. Ograniczenia w zużyciu kranówki wprowadzono między innymi w Belgii i Hiszpanii. W boksie zawodowym zazwyczaj nie chodzi o spotkanie towarzyskie, tylko o zwycięstwo i spore pieniądze. Tak było też w walce wieczoru na gali w Los Angeles. Były mistrz świata wagi ciężkiej Meksykanin Andy Ruiz pokonał byłego tymczasowego mistrza Kubańczyka Luisa Ortiza. Pora na informacje muzyczne. pięćdziesiąt lat temu na szczycie brytyjskiej listy przebojów pojawił się utwór Mama We're All Crazy Now glam rockowej grupy Slade. Piosenka jest częścią świetnej passy zespołu z lat siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt trzy. Więcej Marek Sierocki. Dzisiaj glam rock na do widzenia, jutro Rafał Potyra, a teraz program O co chodzi i Bronisław Wildstein. Do widzenia.